Witam wszystkich. Dzisiaj zagramy tak zwaną burą suką. Mapa Overlord.
Do boju!
Załoga dwuperkowa, nawet nie cała dwuperkowa. No i zaczynamy grać. Wykryliśmy burą sukę. Jeden strzał, drugi.
To musiał poczuć.
No, spotter kołowiec nam tutaj strzelił. No i arta nas próbowała tu ubić, jak widzicie, ale jej nie wyszło. Mamy kolejnego amatora jabłek.
To musiał poczuć.
No i ten spotter konsekwentnie do nas strzela. Taki to z niego spotter, że się ustawia na damage z tego, co wyświetlą inni. Zmienimy pozycję. No i czekamy. Mamy pojazd. Aha, ale jest trochę za nisko. STRV tu mamy. No i mamy tego gościa od spotowania.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Ale raczej mieliśmy. Także jak widzicie, ponad 2000 damage'u. Mamy kolejnego gościa na czeskiej Skodzie. Jak widzicie, wieża tej Skody ciężkiej z boku jest, no praktycznie, jak widzieliście, nie mieliśmy problemu z przebiciem tego.
No i przeładowuję. Tutaj te dwie pestki się bardzo dobrze sprawdzają w tym magazynku. Można grać bardzo dynamicznie. Cały czas zmieniam pozycję. Ten czołg idealnie się nadaje właśnie do takich rozgrywek dynamicznych, gdzie można zmieniać sobie, szybko objeżdżać. Wiem, że tutaj gdzieś stoją te deki. Czekam na jakiś może spot. Leci ten link w tamtą stronę, więc coś powinien nam tutaj podświetlić. Ale on się tam wbił za ten bunkier i... Dobra, mamy pojazd.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Jedna buła weszła. No i prawie 3,5 tysiąca damage'u, całkiem przyjemnie. Jeden frag. Czekam, aż przeładuję. No i ruszamy. Trochę idę tak na pałę. No ale... I właśnie dostaliśmy bułę.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Proszę bardzo. Przyrżnął nam jeszcze raz. Czekam, aż przeładuję. Nie wyjeżdżam, bo te tedeki tam stoją, więc 13 do 5. Dobra, spróbuję tutaj wyjechać. O, no ubili nasz, ale jak widzicie, bitwa wygrana.
Weszło jak w masło. Już po nas!
Dobra, ja dziękuję. Siema.